In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves. It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path.
You're dear Iron! Almost. That is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. It'll take a lot more than that. <laughs> Dear Heil, the mighty chicken killer. Come on. Come on. Show your father what you have, huh?
Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
W początku taka, takie kwestie, można powiedzieć, organizacyjne.
Hard enough?
Yy, gram w, na ustawieniach bardzo wysokich, gdyż Mirli strasznie, kiedy nagrywam, tnie się.
Parry, son. Don't forget to block. Perhaps you should not forget to hit. Stay alert, dear. Your enemy will not always be as he appears.
Kiedy gram bez Mirlisa, nie ma absolutnie żadnego problemu,
Easy, son. You're not a soldier yet.
ale z nagrywaniem problem już jest. Wtedy są mini przycinki na... Dobra, nie mini, są po prostu przycinki na ultra. No i żeby tych przycinek nie było, gramy na ustawieniach po prostu bardzo wysokich.
I'm all right.
Dobra. No cóż, yy, egzekucja, tak wiem. Obserwuję ja tutaj bardzo uważnie liczbę klatek na sekundę. Yy, liczbę klatek na sekundę, jak mówiłem, gdyż jestem ciekaw, czy będzie spadało poniżej trzydziestu. Jeśli tak, to źle. To naprawdę będzie tu bardzo źle. No ja go chciałem zabić, wiesz co, synu? O. Dobra, ktoś tu jeszcze jest? To nie? Tak. Dobra. Ja tego zajmę się nim, a ty pozbądź się reszty. Dobra, wykończmy go. Nie stanowisz dla mnie problemu, przyjacielu. Ty też nie, niestety. Dobra, ubijmy tego. Albo tego, kogo tam wolisz. Dobra, ten wstał, widzę, tak? Ale tylko po to, żeby ponownie się położyć. Dobra. Na razie przycinek nie ma. Ten slow motion był, można powiedzieć, yy, odpowiedni.
These orcs are much stronger than any we've ever seen. Not orcs, though, Uruks. Far worse. There's too many. Go find your mother. Go find your mother.
Or Urkowie, a nie orkowie.
Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
Ciekawa kwestia. Ale o tym może pan wam później opowiem trochę. Hmm. I znowu ta dziwna forma retrospekcji.
Am I dead? You are banished from death.
Tak, i znowu jakaś forma retrospekcji. O! Była jakaś mała przycinka. Niedobrze. Naprawdę niedobrze. Bardzo nie lubię tej...
On winds and waters may you cross, see mountains
tego, jak to powiedzieć... Mm, spowalniania przez Milisa. Dobra, skradamy się.
but on your road there's not.
Skradniemy jej serce, tak?
<laughs> Happy anniversary, my love.
Talion, this is beautiful. Where did you find it?
Na polu.
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Zamówić kwiatki, tak?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Not now. But soon.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
We must hide now, or we are both dead. Come on.
Hmm. Powiem wam, że taka forma przedstawienia tego zajęcia Czarnej Bramy mogła być lepsza.
We should have left when we had the chance.
Don't move.
Na przykład jakiś fajny szturm orków i obrona tego miejsca byłaby, uważam, lepsza.
I'll clear a path. Outnumbered. Stealth is my only advantage.
Dobra, pozbądźmy się tego. Teraz ten podejdzie takie buty, okej, dobra. Kolejny. I został już tylko jeden. O, pozabijaj naszych, widzę. Nieźli są. Oj, oj, oj.
Put the sword down, Ranger.
Spokojnie, spokojnie. Słuchaj, i tak ją zabiją zapewne. Więc po co odkładasz miecz? Widzisz, głupi. Uuu. Fajna buława, ej. Fajny design tych broni. Podobają mi się ci dowódcy orków. Fajnie wyglądają. O. Dobra krew. Nieźle zrobiona. Co teraz? O, widzę, że młodego też schwytali.
I'm right here, son. I'm right here.
Shirkush ag azkushu. Kantia pakurizak. Nakizak.
We will be together, my love. Soon. Forever.
Gurarmo shirkush agazkushu. Kantia pakurizak. Gul nanakizak.
Wow.
Gurarmo shirkush agazkushu. Kantia pakurizak. Nakizak. Come back to me, Elf Lord.
Jakiś taki trochę... Jakiś trochę szatanizm tutaj, takie, takie, takie wywoływanie duchów. Co to jest? Co to? Co się dzieje? Ja nie ogarniać. Kali nie ogarniać. Dobra, i znowu jesteśmy po tej drugiej stronie, tak jakby.
See for yourself.
Nie, nie jesteśmy po drugiej stronie. Tylko w takim... Właściwie gdzie my jesteśmy?
Mordor.
Hmm?
Now do you believe me, Ranger?
What has happened to me?
You are banished from death. Cast adrift between the worlds of light and dark. Curse binds us together within the walls of Arda.
You say is true.
Niemiły los.
Then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us. The Black Hand of Sauron.
O. Dobra, na razie nie ogarniam za bardzo tej fabuły. Jestem na nią za głupi, widzę. O. Śródziemie, cień Mordoru. No. dziesięć minut i taki wstęp. Sądzę, że za jakieś mniej więcej jeszcze drugie dziesięć zostaniemy rzuceni już na plac zabaw. Kowadło, tak?
This looks familiar.
Hmm.
Talion killed a nobleman, Ioreth. His life now belongs to Gondor.
O.
Father, if you turn my love in, I shall swear I killed Lord Asgon when he attacked me. We shall both sacrifice our lives to Gondor.
Fajne, taka ekspozycja fabularna, takie tło w przerywnikach. Ciekawy pomysł. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. Fajne. Naprawdę podoba mi się pomysł. Odblokowano wież kuźni, dostęp do wspomnień, położenie przedmiotów. Mirany? Mirany. <laughs> Dobra, teraz spacja i skaczemy. Dobra. Duchy, tak? Nie, to są...
So, we missed one of you at Narcos, eh?
A, kolejne urki.
An easy mistake to fix.
No problemo. Dobra, i co teraz? A, łuk, fajnie. Dobra. Eee, dobra. I spróbujmy ich wyeliminować za pomocą strzał.
You will suffer for what you've done!
Dobra. Dobra, jeszcze ty. Pięknie. Szybko poszło. Ciekawa krew, ciekawa na pewno. A, jeszcze jeden tu został, tak? Bij go, bij, bij co sił. A, moc upiora, co? Mm.
Go back to him.
Teraz mamy co? Przesłuchać go, tak? Coś pamiętam z jakiejś zapowiedzi.
Hmm, lewy cyrkl, żeby chwycić, spacja, żeby przesłuchać, okej. Spoko. Aha. Dobra, przesłuchaj go.
What do you know of the Black Hand of Sauron?
He is a fiend, made of thin air.
What more?
A slave I had swears he fought him. I sold him for a cake of grog to Kimu the slaver.
Eee, tożsamość, okej, spacja, odkryjmy sobie. Kimbuk Poganiacz. Znamy tożsamość, będzie łatwiej dopaść, mamy jego tytuł, okej. Doświadczony kapitan, potęga cztery, potęga, okej. I mapa. Spoczko. Oznaczyliśmy cel. I... I to tyle chyba. Uciekaj, uciekaj. Przed potężnym strażnikiem.
That is where we have to go.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
Hmm. No. To co mamy czynić? Hmm? A, aha. Aha, dobra. Spoko. No i teraz powiem wam, że jestem zadowolony, bo mi nie przycina.
The world has changed.
Kiedy za pierwszym razem to nagrywałem testowo, tak?
Nothing makes sense.
Nothing has changed.
To muszę niestety przyznać, że mi się zacinało.
This is how it will be. If you turn the past unlinked in darkness.
I don't understand why I'm here.
And I can't remember. Let's
Ale co tu mamy? Mamy jakieś tam ostrze. Ja to jesteśmy my, tak? Co tu jest obok nas? Ithildin. Co to? Tak, to jest to. Dobra. Czyli tak.
go find the slaver.
I tu.
His mind may provide answers.
Dobra. Nie. W tą stronę. A, świat upiorów. Takie buty. Wow. What the fuck? Co to jest?
Feldush.
Kapitan, tak? Kolejny? To oznaczmy. Nowy cel, okej. Okay. Co ja mam zrobić teraz? Ja, po kolei, po kolei i powoli, bo zaczynam coraz mniej ogarniać. Spuść się. Dobra, zabijmy najpierw tego kapitana. Albo weźmy jeszcze ten świat duchów może. V, tak? Dobra, i mamy tu gdzieś, tu jest ten. To cudo, tak? I co ja mam z tym zrobić? E, podnieść, tak? Nagroda pięćdziesiąt, fajnie.
Nani here Gelar Mordor.
Edwen... Ogwa. Aha. Fajnie, fajnie, dobra. Wyłączmy teraz więc ten świat duchów.
These are Ithildin, Star Moon, forged of mithril. They hold memories of the ancient past. The knowledge within may be fair or ill.
Okej, dobra. Jest ich tu dość sporo. Aha. Dobra, jak ja chciałem go bardzo, słuchajcie, z ukrycia. Bardzo chciałem go teraz tak tutaj z ukrycia załatwić. E, jak go... O, tak, to w ten sposób, prawda? O. Dobra, wow. Samouczek, poziom wykrycia, zamieszanie, pełny sprawy, dobra.
You don't stand a chance! And if you try to run, I'll drag you down, so help me!
Jaka brzydka morda, fu. Aha. Aha. Okej. A, w takie buty. Dobra. Zajmiemy się najpierw może przydupasami. Wow, wow. Aha. Świetnie. Znaczy nie do końca świetnie, ale mogło iść gorzej. Na pewno mogło iść gorzej i się na tym skupmy. Dobra. Jeden padł. Wow, to nie jest, słuchajcie, łatwe, naprawdę. Nie mam czasu ich dobijać po prostu. To jest najgorsze, że nie mam po prostu czasu ich dobić, no. Wow. Come on, come on. Nie, bez jaj. Czy ja już zginąłem? O. E, przesuń kursor w obrębie koła za pomocą tego. Aha. Dobrze. Uciekaj. Uciekaj! No nie no. Aha, nie! Spację miałem nacisnąć, kurde.
You're just the start. Soon Sauron himself will know my name.
O mój Boże. <laughs> Eee, Tego. Dobra. Będę... Nie wypowiem się, dobra? Bo... <laughs> Dobra, zginąłem w pierwszej potyczce.
O mój Boże, naprawdę? Na serio, come on. Dobra, pierdoła ze mnie.
What are these towers of silver?
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
Hmm.
Pale reflections of the light of the two trees, and memories of a lost kingdom.
Dobra, chwila. Ja mogę zabrać, zabić te tutaj małe? Chyba powinienem móc je jakoś zabić, no. Dobra, ale odblokujmy umiejętność, to nie głupi pomysł, o. Aj, X, potęga, okej, dobra. Upiorne porażenie, co tu mamy? Egzekucja. Mhm. Aha. Powalenie. Elfia zwinność. To bym chciał. Chyba ripostę, wiecie? Mogę to jakoś... Tak, chciałbym. I tyle. Dobra. Dobra, naprawdę to mi nie wyszło. Bardzo was zresztą przepraszam za to moje zlamienie. Widzę, że gra nie jest jednak zbyt łatwa. To dobrze, to naprawdę fajnie, skoro nie jest łatwa. Nie chciałem, żebyś spadła, ale dobra. Dobra. Teraz cicho, cicho. Dobra, ty. Najpierw ty. Teraz ty. Świetnie. Dobra. Ci dwaj zabici. Teraz kolej na tego pana. A tego chciałbym chwycić. Dobra, i teraz przesłuchajmy go może. O. Aha. Dobra, i przesłuchajmy. Zobaczmy, może o tym. O kim się by tu coś dowiedzieć. Ja wiem. Może o tym panu. O. Hugman Złoko, wow, dobra. No i tyle by było, jeśli chodzi o ciebie. Świetnie. Dobra, nie jestem pewien, co tu się dzieje. Zobaczmy może wiecie co, mapę. Co tu jest? Przeprawa Udunu. Ja powinienem chyba gdzie indziej iść. Z tego powodu wracajmy się. Przesłuchaliśmy jednego, to fajnie, ale to już powinno wystarczyć.
Dobra. Dobra. I ciebie też przesłuchajmy. Dobra. Nie wiem, i co, teraz mogę więcej informacji o którymś z nich jakoś zdobyć? Aha. A, ten jest blisko, tak? Dobra, ale teraz o tym zbierzmy informację. O, ten jest jakimś łucznikiem, widzę. Dobra. Pozbądźmy się go. Hmm. Dobra, i co? Gdzieś tu jest C, tak? A, to ten. Zemszczę się. Dobra. Tak, chcę zobaczyć szczegóły. Jest wściekły, że to nie on <laughs> wykończył Taliona Potęga pięć. Nie mam niestety więcej o nim informacji. Chciałbym mieć więcej. Ale cóż, trudno. Teraz nie zrobię tego tak głupio, spokojnie. Dobra.
Another camp revolted against their boss because of
Aha. Dobra. I on tu powinien wejść za mną, tak? Dobra. Spróbujmy go z łuku zlikwidować. Dobra. Dobra. Teraz skoczmy dopiero. Dobra. I się nim zajmijmy. Zanim nadbiegną inni. Dobra. Szybko, szybko.
Bollocks to this! I will have my revenge next time!
O nie, nie dam ci się wycofać. Pięknie. Nie, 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 mój przyjacielu. Dobra, i... Zemsta, przyjacielu, zemsta! Tak to się robi. Eee, podnieść, tak, podnieść, chcę podnieść. Pięknie. No. No, tak, wow. Dobra, a teraz... Yy, odwrót. Tak zwany. Chociaż, albo nie, tam. Odwrót jest dla słabych. Hmm. Ilu ich tu jest? Chyba powinienem sobie dać radę z nimi. Dobra. Okej. Aha. Okej. I wykończmy ciebie.
Aha, dobra. Wow. Dziwne, że nie można tak wykańczać ich normalnie. Chyba że można, tylko ja nie wiem o tym. Dobra. I ciebie chciałbym wykończyć już. Pięknie. Już mnie nie powstrzymacie. Dobra, poszli. Świetnie. Przydałoby mi się wyssać trochę tych strzał orkowych. Dobra. O, informacje. Muszę... Dobra, ale tak czy siak, wracajmy do tam, gdzie byliśmy. Bardzo chciałbym powrócić na miejsce mojego poprzedniego pobytu. Dobra, chwyć go. I wyssijmy strzały. No. A teraz przesłuchajmy jeszcze. No, świetnie. Bardzo dobrze. I weźmy, odkryjmy tego. Żałuję, że nie może wykąpać się we krwi. <laughs> Genialne. Boże, świetne, naprawdę. Dobra, czy mogę wejść po takiej tutaj skale jakby? Mogę, fajnie. Dobra. I co tu jest nade mną? Wow, wieża! Ona jest już odblok- to jest odblokowana wieża, czy jeszcze nie odblokowana? Tam są też orkowie, tak? Pozbądźmy się ich. Dobra. Zacznijmy od wyssania trochę strzał. Chociaż nie, mam już strzały i tak, to przesłuchajmy. Wiem, że widzisz, wiem, że widzisz. E, nie wiem, właśnie jak tutaj zdobywać więcej informacji? Chociaż nie, a, rozumiem. W tej zakładce informacje. Aha. Spoko. Mhm. Dobra, poszedł. Dobra. I tak, tu jest ta wieża, dobra. Wracajmy do tej wieży naszej. A czemu by nie? Wybie- wybrać cel. Po kolei, uzbrojenie i runy. Brak run. Nie, mam jakąś runę? Orkobójca. A czemu by nie? Chyba potem będę mógł je zmienić, tak, prawda? Dobra, a kompendium. Zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy coś? O, coś mamy, coś mamy. Talion. Talion gondorski, strażnik i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będziecie tego czytać przecież. Ale cóż, tutaj chyba wam podziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka!